Burst DPS i Sustain DPS to dwie najczęściej spotykane wartości, kiedy mowa o obrażeniach. Jeżeli wiesz, czym jest burst, czym jest sustain i kiedy każda z tych wartości ma zastosowanie, to przestajesz zgadywać, a zaczynasz świadomie dobierać broń do zadania. Problem zaczyna się w momencie, gdy agent patrzy na broń jak na jedną stałą liczbę, jakby obrażenia nie miały żadnych zmiennych. Przykład, którym się tutaj posłużę, bo pojawia się zaskakująco często. Strzelnica, 5 metrów, 100% celność, każdy strzał w głowę, no i co najlepsze, wyposażenie bojowe strzelców. Na tej podstawie pada wniosek: ta broń jest dobra, 10 milionów DPS, it's okay for me. I tu pojawia się kluczowe pytanie. Czy agent testujący broń w ogóle wie, o jakim DPS właśnie mówi? I czy wie, co tak naprawdę przetestował? Co ten wynik ma wspólnego z realiami podczas starcia? Witaj w Akademii Czarnych Latarni, miejscu, w którym kończą się domysły i zaczyna prawdziwa wiedza taktyczna. Dziś pokażę Ci, czym tak naprawdę jest DPS, jaka jest różnica między Burst DPS a Sustain DPS oraz jak prawidłowo interpretować te wartości. Zacznij myśleć, przestań błądzić. Zaczynamy szkolenie. Zanim przejdę do analizy, muszę ustawić fundamenty. Zacznę od podstawowych statystyk, rozłożę je na czynniki pierwsze i pokażę Ci, jak czytać liczby tak, aby miały sens na polu walki, a nie tylko na strzelnicy. Średnie obrażenia na strzał to uśredniona wartość obrażeń jednego trafienia liczona na podstawie wielu oddanych strzałów. Mówiąc prościej, to odpowiedź na pytanie, ile przeciętnie zadaje obrażeń mój jeden pocisk. Obliczenie średnich obrażeń jest banalnie proste. Bierzemy pod uwagę dwa możliwe scenariusze. Strzał krytyczny oraz strzał niekrytyczny, jak i szanse na te strzały. Obrażenia strzału krytycznego mnożymy przez procentową szansę na strzał krytyczny, obrażenia strzału niekrytycznego mnożymy przez procentową szansę na trafienie niekrytyczne, czyli będzie to 100% minus procent szansy na trafienie krytyczne. Obie te wartości dodajemy do siebie, a całość dzielimy przez 100, ponieważ zamieniamy procenty na wartość liczbową. Obrażenia na magazynek to statystyczna suma obrażeń, jakie jesteś w stanie zadać, opróżniając jeden pełny magazynek w cel. Jest to wartość uśredniona, oparta na średnich obrażeniach na strzał oraz liczbie pocisków w magazynku. Ta statystyka odpowiada na jedno konkretne pytanie. Czy jeden magazynek wystarczy, aby rozwiązać dany problem? Czy jesteś w stanie zabić przeciwnika bez przeładowania? Czy musisz wejść w kolejny cykl ognia? Natomiast obrażenia na magazynek, tak samo jak średnie obrażenia na strzał, nie zawierają w sobie żadnej informacji o czasie. To sucha wartość. Nie masz informacji, w jakim czasie opróżnisz magazynek, nie uwzględnia szybkostrzelności, nie uwzględnia przestojów, nie jest DPS-em w żadnej formie. To wartość określająca jeden cykl ognia. Nie mówi nic o dynamice walki. I proszę to sobie zanotować. DPS z angielskiego damage per second Obrażenia zadawane w konkretnym czasie, czyli na jedną sekundę. Mówiąc dokładniej, to informacja o tym, ile średnio obrażeń jesteś w stanie zadać w ciągu jednej sekundy walki. Ale DPS to nie tylko sucha liczba. Przede wszystkim określa tempo i jak szybko jesteś w stanie zadawać obrażenia przeciwnikowi. Dlatego słowem kluczowym jest czas i odpowiedź na pytanie, o której sekundzie mówimy. W ten sposób przechodzimy do Burst DPS. Jest to statystyka odnosząca się do dwóch kluczowych elementów walki. Po pierwsze, to ilość obrażeń generowanych w ciągu pierwszych sekund starcia. Po drugie, to średnie obrażenia na sekundę, jakie dana broń zadaje celowi, którego można wyeliminować jednym magazynkiem. W najprostszym ujęciu Burst DPS to iloczyn szybkości strzelania i średnich obrażeń na strzał. Na tym etapie nie interesuje nas czas przeładowania, bo walka kończy się, zanim stanie się on istotny. Statystyka ta pokazuje, jak mocno potrafisz ugryźć przeciwnika w momencie pierwszego kontaktu. Inaczej mówiąc, są to obrażenia natychmiastowe, zadawane zanim pojawi się jakikolwiek przestój. A skoro o przestoju mowa, Sustain DPS to średnia ilość obrażeń dostarczona na sekundę, jeśli starcie trwa długo i wymusza przeładowanie. Ta wartość zawsze uwzględnia dwa stany. Czas prowadzenia ognia, czyli moment, w którym zadajesz obrażenia, oraz przestój, czyli moment, w którym nie zadajesz obrażeń. Z tego powodu wartość sustain zawsze jest niższa od burst. Aby obliczyć sustain, bierzemy obrażenia na magazynek i dzielimy je przez czas przeładowania plus czas strzelania. Kluczowym czynnikiem wpływającym na sustain DPS jest przestój. W obliczeniach teoretycznych przestój uwzględniany jest wyłącznie jako czas przeładowania broni i jest to najlepszy możliwy scenariusz. W praktyce przestój to każdy moment walki, w którym twoje obrażenia spadają do zera, mimo że starcie nadal trwa, czyli przemieszczanie się, zmiana pozycji celu lub utrata linii strzału, zmiana broni, chowanie się za osłoną, przestoje wymuszone mechaniką, np. boss jest częściowo niewrażliwy na obrażenia, kontrola wrogów, czyli przerwa na rzucanie granatu, na skorzystanie z umiejętności i tak dalej. Tych wszystkich zmiennych nie da się od tak przenieść na papier, ponieważ zachodzą w czasie rzeczywistym i są zależne od sytuacji bojowej. Dlatego Sustain DPS nie jest obietnicą obrażeń, jest przybliżeniem tego, co może wydarzyć się na polu walki w najlepszym możliwym wariancie. Im więcej chaosu na polu walki, tym dalej realne obrażenia odbiegają od Sustain DPS. Popatrz na wykres. To, co teraz widzisz, to teoretyczny DPS, czyli maksymalna, czysto matematyczna wartość obrażeń, jaką dana broń może zadać w idealnych warunkach. Inaczej mówiąc, To przebieg obrażeń broni w czasie. Wznosząca się linia oznacza prowadzenie ognia, a płaski odcinek oznacza przeładowanie, czyli moment, w którym broń nie zadaje żadnych obrażeń. To kluczowe, bo właśnie na tym podziale opiera się Burst DPS i Sustain DPS. Jeżeli poprowadzę linię wyłącznie wzdłuż odcinka ognia, to mowa o Burst DPS. Tak jak wspominałem wcześniej, opisuje on potencjał obrażeń jednego magazynku, skuteczność broni w pierwszych sekundach starcia i sytuacje, w których cel ginie, zanim dojdzie do przeładowania. Na tym etapie nie interesuje nas czas przeładowania, bo walka kończy się, zanim stanie się on istotny. Jeżeli natomiast poprowadzę linię, która uwzględnia zarówno strzelanie, jak i przeładowanie, otrzymamy sustain, który opisuje potencjał broni w długim starciu, ciągłe prowadzenie ognia, sytuacje, w których przeładowujesz wielokrotnie. Podsumowując, Burst DPS to siła pierwszego uderzenia, tak zwany ogień natychmiastowy, a Sustain DPS to zdolność prowadzenia ognia w czasie, czyli ogień długotrwały. Pomiędzy tymi dwiema wartościami mieści się teoretyczny potencjał obrażeń broni. Żeby właściwie korzystać z Burst i Sustain DPS, musisz zrozumieć jedną kluczową rzecz. Same te wartości rozpatrywane dla jednej broni niewiele znaczą. Ich prawdziwa wartość pojawia się dopiero wtedy, gdy porównasz ze sobą dwie lub więcej konfiguracji. Wynika to z faktu, iż jedna broń może mieć świetny burst, ale słaby sustain. I odwrotnie. Popatrz, jeżeli mam na wykresie tylko jedną broń, tak jak tutaj na przykładzie Lexington, nie za wiele mogę z tego wywnioskować. Natomiast jeżeli dołożę drugą broń, TKB, już coś widzę. Już mogę coś porównać. Pierwsze, Lexington ma większy burst niż TKB. TKB ma więcej obrażeń na magazynek. Idąc dalej, TKB wyprzedza Lexingtona, jeżeli chodzi o sustain. I teraz jakie płyną z tego wnioski? Jeżeli szukasz broni do szybkiej eliminacji pojedynczych celów i natychmiastowej zmiany pozycji, tak zwanego strzelaj i biegaj, wybór padnie na broń pomarańczową. Jeżeli jednak szykujesz się na długie, przeciągające się strzelaniny, to broń niebieska okaże się skuteczniejsza. I właśnie w takim zestawieniu Burst i Sustain DPS mają jakikolwiek sens. Nie jako oderwane liczby, ale jako narzędzie porównawcze. Każda broń będzie lepsza w jednej sytuacji, gorsza w drugiej. Na tym polega balans. Na koniec jedno ostrzeżenie. Wysoki burst lub sustain nie jest świętym Graalem. Niektóre bronie mogą mieć świetne liczby na papierze, ale w praktyce przegrywać przez gorszą stabilność, celność albo ograniczone możliwości modyfikacji. Tak jak wspomniałem przed chwilą, na tym polega balans. DPS to narzędzie, nie wyrocznia. Dlatego słuchaj własnej intuicji, bo czynnikiem zapewniającym największy wzrost obrażeń są celnie trafione strzały. Więc czasem warto wybrać broń z mniejszymi obrażeniami, ale łatwiejszą w obsłudze, bo właśnie to zapewni większy wzrost obrażeń. I właśnie dlatego samo strzelanie do tarczy niewiele wnosi. Oczywiście to też daje jakieś informacje, natomiast żeby mieć pełen pogląd, musisz się zastanowić, czego chcesz od danej broni i w jakiej sytuacji ją wykorzystasz. Polecam każdemu analizowanie wszystkich parametrów i nie mówię już tutaj tylko o tym, żeby patrzeć na burst, żeby patrzeć na sustain, żeby patrzeć na obrażenia od magazynku. Nie chodzi nawet już o same obrażenia. Patrzcie na celność, na stabilność, na optymalny zasięg broni, na szybkostrzelność, która też ma znaczenie, zwłaszcza jeżeli mówimy o wyposażeniu, gdzie ładujesz kumulację, tak jak striker. Im szybciej strzelasz, tym szybciej ładujesz strzelca. Twórca posta nie ma pojęcia o tym, jaki to jest właśnie DPS, czy to jest burst, czy to jest sustain. Nie wie, jak ta broń się zachowa w długotrwałej walce. To, co on sprawdził, to zburstowanie tarczy na 5 metrach odległości strzałami w głowę. Sami sobie teraz odpowiedzcie, która droga analizowania obrażeń jest tą prawidłową. Nie przedłużając, dodam tylko, że jest jeszcze taka symulacja, która się nazywa Time to Kill. W dywizji średnio ma to zastosowanie, ponieważ ta symulacja zawsze zadaje pytanie Time to kill what? To chcesz zabić. W dywizji nie ma tak, że każdy wróg ma tyle samo pancerza, tyle samo zdrowia. Wrogowie są bardzo zróżnicowani. Masz pancerz, masz płyty pancerne, masz zdrowie. To wszystko wpływa na time to kill. I gdybyś chciał obliczyć time to kill dla każdego poszczególnego wroga, to chyba byś nic innego nie robił przez cały dzień, niż siedział i obliczał. A nie o to w tym wszystkim chodzi. Dziękuję za dzisiejsze szkolenie. Przepraszam, że tyle to musiało trwać. Mam nadzieję, że kolejny materiał pojawi się szybciej. Zachęcam do zostawienia taktycznego komentarza, a jeśli materiał się spodobał, zostaw like, tak żeby jak najwięcej agentów mogło skorzystać z dzisiejszej wiedzy. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia w terenie i na kolejnych szkoleniach bez odbioru.